Cześć, cześć, dzisiaj jesteśmy na stronie uwufufu, z którą jest coś nie tak. Tu, pod tym, no wi wiadomo, wiadomo jaki jest quiz, ja pierniczę. Wiecie, co najlepsze? Że ja dałem kategorię gaming, nawet kategorię gaming. No, jest to, co każdy, kto choć raz był na tej stronie, to wie, jaki tam jest, że duża część quizów jaka jest debilna. Wiadomo, na jaką tematykę, co ten kto był, to wie, co nie? I chciałbym z wami robić uwufufu. No, no właśnie. No właśnie. No właśnie, taki jest problem, czekajcie. Co zrobię tu? No piernicze, patrzcie, muszę. To jest tak chore. Po prostu takie są quizy. Więc mm, trzeba szybko przejść. Trzeba szybko najpierw wyszukać, co nie? I, i po prostu szybko wyszukać, co nie? To jest chore jakby, co nie? Bo jak nagrywasz, to nie wiem, jeszcze zdemonetyzują film. Jakby gdzieś w tle ci będzie taki debilny quiz jakichś ludzi, którzy nie mają po prostu życia, co nie? A teraz zrobimy sobie quiz yy, na temat yy, picia. Yy, czekajcie. No, może teraz nie ma. Mm. Napoje. Czekaj, jest. Food. O dobra, tu jest kategoria food. I tak głupia jest kategoria. Patrz. <laughs> Boże, to jest kategoria jedzenia, ludzie. To, to jest to samo, to samo z tym. One przy fast food, nie? Pizza. Pizza, ale ogólnie jaka pizza, są różne. No, czemu mi to wyskoczyło? No patrzcie, jeszcze mi... Nie, ja pierdol... Jest ta, ta strona jest jakaś chora. Fajny ma format, ale do dupy to wszystko. Kebabik, oczywiste to jest. Ale to jest krótki film. Znaczy krótki quiz. Kurito? Kurito pierwsze słyszę. Mm, więc my weźmy burgera. Mmm, burger. Mmm, kubek z K F C. Mmm, kebab box. Mmm, o, o, Jezus, ale to jest... O, o, hot dog, o Jezus Maria. Mmm. Mmm, Mm, może drwalek, nie wiem. Mm, tościk. Nie, pizza. Nie, dobra, chuj, ale tamta pizza była niedobra. Ale szerszą, że przekonam. Mm, wrapek tortilka. Mm, o, mm. Maestro, maestro burger, Boże się, o, o może nie, nie wiem. Ma coś takiego dziwnego, to dobra, chyba jest taki długi, zjadłem takiego. <laughs> Bez K F C. Kebab box. <laughs> O Jezu, ten kebab box jest tak dobrze wygląda. To mięsko. No i finałowa decyzja. Mm, kebab box, bo to dobrze wygląda. Chociaż może kebab zwykły, bo byłby wtedy tam więcej niż ten kebab w boxie całym. Mm, o, ja, o Jezus, o Jezus. Dobra, ale w ogóle niektóre quizy są spoko, a niektóre udowadniają, że ta strona jest głupia i powinni według mnie banować takie takie, takie quizy, co nie?